Recenzja Xiaomi Redmi Note osiem przyjęła się bardzo dobrze, za co Wam dziękuję. Dlatego jak tylko miałem okazję testować wersję Pro, postanowiłem, że nagram krótki materiał, a później porównam te dwa telefony. Smartfon jest dobry, jednak nie idealny, nawet jak na swoją półkę cenową.
Xiaomi wyposażyło go w Mediateka G dziewięćdziesiąt T wraz z dużą baterią cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, a co więcej, ten smartfon był pierwszym, który dostał kamerę sześćdziesiąt cztery megapiksele produkcji Samsunga. Może od tego aparatu zacznijmy. Na tyle znajdziemy cztery aparaty, ale tak w zasadzie jedna z nich to dwumegapikselowa kamera do zdjęć makro z dwóch centymetrów, które możemy robić jedynie w dobrych warunkach oświetleniowych, bo jednak jak tego światła brakuje, to zdjęcia są tragiczne. Druga z kamer służy jedynie do wykrywania głębi, czyli pomaga rozmywać tło na zdjęciach, no już wtedy zostają nam dwa aparaty, ten główny sześćdziesiąt cztery megapiksele ze światłem jeden osiem z dużym czujnikiem obrazu jeden siedem i wielkością piksela zero osiem mikrometra. Dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić zdjęcia w rozdzielczości nawet dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści osiem na sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć. Ale po co nam takie duże zdjęcia? Jedynie może mieć to zastosowanie, jeżeli chcemy później robić wydruki na plakatach. A standardowo działa opcja łączenia pikseli i wyjściowo obraz ma szesnaście megapikseli. Drugi aparat ma osiem megapikseli, jest ultra szerokokątny i łapie obraz w stu dwudziestu stopniach z przysłoną dwa dwa. Na przodzie w noczu ukryta jest kamera dwudziestomegapikselowa z przysłoną dwa zero, nad którą nie będę się rozwodził, jest dobra jak na telefon około tysiąca złotych. Ale wróćmy do tego głównego aparatu. Zdjęcia w świetle dziennym są naprawdę ładne, chociaż w niektórych aspektach nie wiem, czy Note osiem ze swoją czterdziestoośmiomegapikselową kamerą nie radzi sobie lepiej. Kolory są soczyste, zdjęcia mają dobry kontrast, dzięki dużej matrycy dostajemy dużo szczegółów. W niektórych aspektach pomaga H D R, ale w większości powoduje, że zdjęcia są zbyt bardzo podbite i nienaturalne. Przełączenie na tryb sześćdziesiąt cztery megapiksele nie wnosi praktycznie nic poza większym rozmiarem pliku. Przy słabym oświetleniu już takiej rewelacji nie ma. Zdjęcia co prawda są na poziomie swojej półki, ale nie wyróżniają się niczym nad poziom. Czasami obraz wydaje się miękki, ale aparat rejestruje nawet w ciemnościach dużo szczegółów o światłach i cieniach. Kolory są akceptowalne, zakres dynamiczny stoi na dobrym poziomie. Jak już przyzwyczaiło nas Xiaomi, tak i tutaj mamy tryb nocny, który wymaga dłuższego zatrzymania aparatu, ale pomaga nam systemowo w lepszych zdjęciach. Zdjęcia zyskują na ostrości i szczegółowości. Ten drugi aparat szerokokątny już nie jest taki dobry. Kolory są trochę bardziej wyprane, zdjęcia mają mniej szczegółów nawet w dobrych warunkach. W nocy to już całkiem matryca nie radzi sobie z poprawnymi Zdjęciami. Na koniec wróćmy jeszcze do aparatu makro. Pozwala on robić zdjęcia z bliska, ale chyba to samo bylibyśmy w stanie zrobić aparatem głównym. A czasami miałem wrażenie, że przy trochę słabszym oświetleniu właśnie to aparat główny osiągał lepsze zdjęcia z bliska. Jeżeli chodzi o nagrywanie, to telefon obsługuje nagrywanie w cztery K trzydziestu klatkach lub Full H D i tutaj mamy do wyboru trzydzieści lub sześćdziesiąt klatek na sekundę. Dodatkowo wtedy mamy stabilizację tego obrazu. Nagrania nie są takie dobre jak zdjęcia, ale jednak obraz wygląda ładnie. Kolory są ok, no szczegółowość mogłaby być trochę większa. Tak nietypowo zaczęliśmy od aparatu, ale co z wyglądem? Telefon do najmniejszych nie należy, ale jest prawie takich samych rozmiarów jak Note siedem. Z przodu mamy duży ekran z małymi ramkami i małym wcięciem na aparat. Obok wcięcia znajduje się biała dioda powiadomień. Na przodzie, jak i tyle, mamy szkło Gorilla Glass piątej generacji. Prawa strona to przyciski głośności oraz blokady. Lewa to wejście na kartę SIM i kartę pamięci lub dwie karty SIM. Jest on uszczelniony, dzięki czemu telefon jest odporny na zachlapania. Na górze znajduje się mikrofon do wyłapywania szumów i podczerwień do sterowania urządzeniami multimedialnymi. A na spodzie znajdziemy wejście jack na słuchawki, przydatne jeszcze wielu osobom, wejście U S B C do ładowania, mikrofon i pojedynczy głośnik. Tył natomiast skrywa przed nami omawiane wcześniej kamery, które są na środku. Obok mamy podwójną diodę doświetlającą i co jeszcze fajne, pod aparatami na tym wystającym pasku mamy jeszcze skaner linii papilarnych. Jest on dobrze wyczuwalny pod palcem, bardzo szybki i w niektórych aspektach mam wrażenie, że jest szybszy od flagowców z czytnikiem w ekranie. A propos paska, no to właśnie trochę on odstaje. Poza tym plecki są zaoblone na bokach, dodając pewniejszego chwytu, no i przyznacie, że ta perłowa wersja kolorystyczna jest naprawdę piękna. Wracając na przód, wyświetlacz ma przekątną sześć przecinek pięćdziesiąt trzy cala, co przy Note siedem, który miał sześć i trzy cala, a takie same rozmiary, podkreśla to, że ramki w osiem Pro są naprawdę wąskie. Panel wykonany jest w technologii L C D w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące trzysta czterdzieści w proporcjach dziewiętnaście i pół na dziewięć. Co jest warte uwagi, obsługuje H D R. Obraz jest na nim ładny, kolory są ok, mamy też tryb ciemny, jednak nie wnosi on nic poza wyglądem, bo jedynie na O L E D-ach dzięki niemu możemy zaoszczędzić na baterii. A właśnie bateria to duży plus tego smartfona. Połączenie dużej baterii i dosyć energooszczędnego procesora daje nam bezproblemowo cały dzień pracy, zdarzało się nawet tak, że pod koniec dnia zostawało mi z trzydzieści procent. Dodatkowo telefon wyposażony jest w szybkie ładowanie osiemnaście watów, ładowarka z zestawu bez problemu to obsługuje. Jeżeli chodzi o głośnik, to ten wbudowany nie powala, a nawet miałem problem z nim w teście z Note osiem, ale o tym powiem w porównaniu. Z pomocą przychodzi tutaj złącze jack lub podłączenie słuchawek na Bluetooth, bo na nich dźwięk jest dobry i czysty, nie mam nic do zarzucenia. Nad wydajnością czuwa tutaj MediaTek G dziewięćdziesiąt T.
Xiaomi chciało zrobić chyba eksperyment, jak rynek przyjmie te procesory, bo okazuje się, że są tak samo wydajne, a nawet w niektórych aspektach wygrywają ze Snapdragonami nie tylko wydajnością, ale głównie ceną. Dzięki temu Chińczycy byli w stanie zaoferować ten telefon w tak niskiej cenie. No ale czy ten procesor jest taki super? Podobno jeszcze wyposażony jest w chłodzenie cieczą, co ma wpływać pozytywnie na kulturę pracy. No i nie do końca jestem tego pewien. Jak grałem na nim około trzy godziny w Mobile Legends, to miałem wrażenie, że smartfon miał takie mikrościęcia. Nie wiem, czym to było spowodowane, bo przecież nie jest to bardzo wymagająca gra. No ale poza tym, podczas codziennej pracy smartfon działa naprawdę szybko i gdyby nie ten jeden przypadek, to mógłbym powiedzieć, że wybór MediaTeka był bardzo dobrym wyborem. Przełączanie pomiędzy aplikacjami czy wiele kart w przeglądarce nie robi wrażenia na Redmi Note osiem Pro. No i mamy tutaj sześć giga ramu. Ciekawy jestem, czy w kolejnych telefonach znowu zobaczymy procesor MediaTeka. Podsumowując, za około tysiąc złotych otrzymujemy niezły telefon, który wygrywa niemal w każdym aspekcie ze swoimi konkurentami w podobnej cenie. Bardzo wytrzymała bateria, dobry aparat jak na ten przedział, szczególnie jeżeli mówimy o zdjęciach w dzień. No i nawet dobry ekran, który rozlewa się na przodzie. Jeżeli interesujecie się zakupem tego smartfona, ja w opisie umieszczam linki do zakupu. Kupując z tych linków wspieracie moją twórczość, za co bardzo dziękuję. Po raz kolejny Xiaomi pokazuje telefon z najlepszym stosunkiem możliwości do ceny, ale tym razem nieco eksperymentując z procesorem. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym telefonie, może macie jakieś pytania. Piszcie śmiało, a ja się z wami żegnam i niedługo przygotuję porównanie wersji zwykłej oraz Pro. Do następnego.